W kolejnym odcinku magazynu wędkarskiego Kołowrotek Adam wstanie skoro świt, żeby nie przegapić ani chwili z dnia zaplanowanego na łowienie drapieżników, w tym jednego ze szczególną uwagą. Na dobrze znanym panu redaktorowi zbiorniku zaczął żerować boleń, potężny drapieżnik z rodziny karpiowatych. Ale jak to bywa na rybach, rzeczywistość potrafi zmienić nawet najdoskonalszy plan. Dlatego w naszym programie pojawi się i żarłoczny okoń, i nasz dobry kolega, i jego niezawodna przynęta, i niespodziewany gość, jaki się na nią skusił.
To nie jest okoń.
A co z głównym bohaterem? Ten będzie od Adama wymagał znacznie większego wysiłku.
Jest.
Jak skończy się wyprawa na jeziorową rapę, zobaczycie już w najbliższą niedzielę o godzinie 9:00, tylko w Polsat Play.
To kawał jeziorowego szczęścia.
A jeśli chcecie więcej wędkowania, zapraszamy do serwisu internetowego ipla.pl na wszystkie archiwalne sezony waszego ulubionego kołowrotka. Do zobaczenia!
O, kawał bolenia, moi drodzy.